Halo, halo kochani, trzeci, ostatni meczyk, witam serdecznie. Mistrzostwa Szkół Podstawowych, kochani, no ogólnopolskie mistrzostwa z finałem w Głuchołazach. Dzisiaj z Kudełkiem. Dzień dobry, Kudełku, pozdrawiam serdecznie.
Pozdrawiam.
Dzisiaj z Kudełkiem, kochani, nagrywamy dla Was zawody. Czekaj, Kudełku, przywitam się z widzami. Z numerem jedenaście, kochani, Gutek, świetnie mu się dzisiaj tutaj, kochani, gra. Dzieli dużo pięknych piłek, kochani, w ostatnim meczu zanotował hat-tricka. Natomiast, no... Zobaczmy. W tej chwili gramy ze szkołą podstawową numer trzy, chyba trzy, w każdym razie na pewno gimnazjum numer trzy, tak?
Tatuś, przecież jeszcze z tym nie graliśmy.
Nie, gra, to jest ostatni mecz, Kudełku, który gramy. Dzisiaj były cztery drużyny na zawodach, cztery drużyny były na zawodach, słuchaj, i my yy, gramy teraz ostatni, trzeci mecz. Słuchajcie, Mateusz puszcza Gutka, zobaczcie. Jest Gutek, zatrzymuje tą piłkę, będzie jeszcze raz Mateusz i uwaga, na wyprzedzeniu, nie, jednak nie. Kochani, tak jak mówiłem, mistrzostwa, które oglądacie, są mistrzostwem szkół podstawowych, ale większość z tych chłopców gra w klubach, trenuje, także macie możliwość pooglądania pięknych technicznych akcji, ładnych, kochani, dryblingów, akcji zespołowych, kombinacyjnych. Słuchajcie, no, dzisiejszy turniej miał się odbywać na świeżym powietrzu. Dysponuje nasza szkoła pięknym kompleksem sportowym, mamy dwie sale sportowe oraz Orlik i w tym momencie, kochani, patrzcie, aj, za głębokie to Guciu było. Pomysł fajny, ale powiem, to myślę było troszeczkę takie właśnie, no, za szybka ta decyzja. Natomiast mamy teraz fajny przechwyt Gutka. Zobaczmy. E, przypominam, że dzisiaj bawią się, Ole się obrócił i, i jak to zrobili pięknie. Brawo Guciu z kolejną asystą, pięknie tutaj zamarkował strzał, przesunął podeszwą piłę, popchał dalej. No, przyjemnie się na takie rzeczy patrzy. Gutek jedenaście, Mati dziesięć, ee, wujeczek z siedemnastką, z czwórką Kozinek i jedynka to Suseł. To jest obecnie piątka na parkiecie. E, gramy, kochani, systemem hokejowym. Trener wymiera e, po połowie meczu dwie ekipy. Brawo, Gutek pięknie to zrobił. Świetnie, jest Piasek, brawo. Ale akcja kolejna, no pięknie. Przepraszam, z wujkiem, nie z Piaskiem. E, Ładną teraz akcję kombinacyjną chłopcy zagrali kolejną, także Gutek z asystą, z bramką, a nasza drużyna Kusy Bolesławiec prowadzi w tej chwili w drugiej minucie dwa zero. Słuchajcie, przeciwko, gramy przeciwko ekipie, w której, słuchajcie, no kolega właśnie tutaj w Zielonym Łeście z tej strony trenuje w B K S-ie, Maciuś jest ze Skadry. Mamy, kochani, z Akademii Mistrzostwa Piłkarskiego tam kolegę, patrzcie.
Nie widzę Igora. Igor odpoczywa na razie, kochani, dlatego że tutaj jeszcze uzupełnieniem tej drużyny jest Igor z kolegów, których znamy. Razem mieliśmy okazję pracować, trenować. Ach, pomysł fajny, ładno, brawa, brawo za próbę. Słyszeliśmy brawo Gutek, kochani. No, strzał nie zawsze musi być jakoś tam w światło bramki, żeby był strzałem, kochani, ładnym. Czasami nagradzamy po prostu decyzję, dlatego że no, decyzję trzeba podejmować. Tak jak wszyscy usłyszycie teraz, trener o decyzji mówi, decyzja o strzale jest lepsza, kochani, jak jej brak. Zły strzał jest lepszy od jakiegokolwiek nieoddanego strzału. Także no, pamiętajcie, kochani, o tym. Natomiast w tej chwili chciałbym przypomnieć tylko, że po tych mistrzostwach zdaje się, że na pewno będziemy mieć awans, dlatego że dwie drużyny przechodzą, także nawet nie wygrywając tego meczu, byśmy przeszli z drugiego miejsca, natomiast mamy już dwa zwycięstwa, tu prowadzimy dwa zero, także jest duże prawdopodobieństwo, że patrzcie, jeszcze zostawia Gutek świetnie piłkę Kozinie, no świetnie. Także w tej chwili, kochani, och, przyjął chłopak, kochani, w okolicach genitali tą piłeczkę, ale strzał na szczęście nie był do końca czysty, dlatego siły w nim nie było. Brawo Gutek, przerywamy tą akcję. Po mistrzostwach, kochani, naszego miasta przyjdzie czas na mistrzostwa powiatu, które piętnastego będą się rozgrywały również na naszych obiektach, albo na sali, jak będzie brzydka pogoda, albo na Orliku, jak będzie ładnie. Potem mamy, kochani, strefę w Jeleniej Górze, rozgrywamy wtedy w szkołach podstawowych. Pięknie. Jest próba, kochani, strzału, kochani, z prawej. Trener zachęca do lewej, aby wujcio spróbował, kochani. No właśnie, kiedy masz się nauczyć? Takie podejście, kochani, trenera jest naprawdę no, no świetne. No, na tym to polega. My mamy tą przyjemność, kochani, że możemy współpracować z trenerem Adrianem. On jest jednocześnie u nas nauczycielem wychowania fizycznego, przy tym jest pasjonatem piłki nożnej i jakby e, trenerem piłkarskim. Także nam, nam jest przyjemność i frajda razem pracowania. Ja chciałbym przypomnieć, że drużyna, którą obecnie oglądacie, to jest drużyna szkolna. Chłopcy nawet nie są w jednej klasie, oni są w tym momencie w różnych klasach. Natomiast zobaczcie, jaki, jaki zmysł, inteligencja piłkarska. Lepszy jest aut, jak wybicie piłki, dacie jej uciec, żeby bramkarz wznawiał. Także no, świetnie.
Natomiast co chciałem wam powiedzieć, kochani, brawo Mati, pięknie przez tył. Brawo, ach, jakby to weszło, byłaby piękna brameczka, ale ładna próba. No właśnie za taką próbę trzeba, kochani, pochwalić. E, natomiast no, będą trenerzy, którzy takie rzeczy, kochani, e, która takie rzeczy e, będzie, kochani, negować, ale będzie taka, e, będzie taki trener, który będzie to chwalił, kochani. I teraz no, ja myślę, że byłbym bardziej właśnie w grupie tych trenerów, którzy pochwalą za taką rzecz. Natomiast no, część trenerów, zwłaszcza z tak zwanego wynikowego grania, powie: nie kombinuj, uderz, huknij. No, nie wolno, kochani, krytykować, to jest ich myśl szkoleniowa, ich sposób, kochani, na piłę. Natomiast no, ja myślę, że w tej kategorii wiekowej jednak e, granie kombinacyjne, takie e, granie, kochani, e, ono jakby bardzo mocno wzmaga e, myślenie takie kreatywne, czyli e, ja bym takie rzeczy też chwalił. Natomiast zobaczcie, kolejny strzał, kolejna próba, e, szósta minuta meczu, prowadzimy dwa zero. E, czekajcie. Sabeczku, ja oddzwonię za cztery minuty. Mam tyle czasu? Nagrywam mecz. Nic nie wiem. Ja cię kręcę. Jesteś niemożliwy. Dziękuję ci pięknie. Rozumiem. Rozumiem. Dziękować. Dziękować. E, kochani, no piękne wieści przychodzą, ale nie będziemy teraz tego komentować. Natomiast e, dobre to wieści, które dostaliśmy. Natomiast w tej chwili, kochani, Igor na e, boisku właśnie przy piłce. Z Igorem e, czasami mamy przyjemność pracowania razem z Akademią Mistrzostwa Piłkarskiego, z trenerem Mateuszem. E, zobaczcie. Natomiast dwa zero siedem pięćdziesiąt, kochani, e, i e, próbujemy, e, patrzcie, próbuję teraz Kurczaczek. Natomiast co chciałem, kochani, rzec, no gdzieś tam myśl mi ten telefon, kochani, przerwał. Natomiast brawo, świetna próba. Patrzcie, Maćka. Brawo, fajnie chłopcy też y, grają. Natomiast, no mówię, jakby y, przewaga y, tych y, szkół sportowych jest taka, kochani, że oni wszyscy w jednej klasie y, grają, znają się jak łyse konie. Natomiast u nas tak naprawdę, kochani, jesteśmy z kilku różnych klas. Y, Gutek jest w klasie razem z Maćkiem, y, z tym przy, przy piłce i z Konradem, który teraz też jest przy piłce. To są chłopcy z rocznika dwa pięć. Gutek, przypominam, jest z rocznika dwa tysiące sześć. Zobaczcie, jak Fajnie tu pokombinowali, natomiast no, bramki z tego nie ma. Cały czas się utrzymuje, kochani, wynik dwa zero, osiem pięćdziesiąt w tej chwili, około dwóch minut do końca spotkania. Gramy pod syrenę końcową, także ona kończy mecz. Natomiast co chciałem rzec, kochani, za moment jeszcze będzie ostatnia odsłona tych zawodów. Bądźcie z nami. Zawodów, kochani, co prawda szkolnych, ale macie możliwość naprawdę zobaczenia pięknej, kombinacyjnej gry, kochani, na fajnym poziomie. W wydaniu chłopców, kochani, dwa cztery, dwa pięć, no i naszego Guciorka dwa sześć. Myślę, że Guciorek tutaj, kochani, jakby absolutnie ani warunkami fizycznymi, ani resztą nie odstaje, także dobrze mu się tu gra. Natomiast zobaczcie, czy Igor w tym momencie, tak, Igor zmniejsza do szatni wynik na dwa jeden, także tracimy pierwszą bramkę tego turnieju. No, być może do szatni mamy dziewięć czterdzieści pięć, kochani. Natomiast zobaczcie, czy odpowiemy jeszcze, chociaż strzałem. Fajna ta klepa, kochani. Szkoda, że bez strzału. Wojcio próbuje. E, fajny strzał, kochani. Mamy syrenę dwa jeden, kochani. Piękny mecz, brawo, gratulacje. E, wychodzi kolejna czwórka na murawę, także ja Was zapraszam na drugą połowę e, trzeciego naszego ostatniego e, meczu. Do zobaczenia.